Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Witam w kolejnej wideorecenzji. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was, chcę Wam pokazać niewielką grę. Mamy Szpiega. No, Mamy Szpiega to gra wydana przez Hobby World, rosyjskie wydawnictwo. Natomiast polską wersję wydał Rebel kropka P L. Rebel podesłał mi też egzemplarz do recenzji, za co serdecznie dziękuję. Słuchajcie, czym jest Mamy Szpiega? Mamy Szpiega to gra w zasadzie imprezowa. Gra, gdzie najważniejszy jest blef, gdzie najważniejsze jest czytanie między wierszami, gdzie bardzo istotne jest rozszyfrowanie tego, co mówią inni gracze. Ja od jakiegoś czasu generalnie e, lubię gry, w których się blefuje, lubię gry, gdzie są ukryte tożsamości, lubię gry, w których trzeba coś zgadnąć, trzeba odkryć, co jest nie tak albo co jest tak z innymi graczami. Czy Mamy Szpiega trafiło w tę, w tę grupę gier, które właśnie tak mi się podobają? No, zaraz Wam powiem, zaraz po tym jak pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w Maniu Szpiega. Zawartość pudełka z Mamy Szpiega jest bardzo, bardzo ciekawa. Otóż wewnątrz znajduje się mnóstwo kart podzielonych na małe talie i schowanych w woreczki. Oczywiście nie jest to tak fabrycznie przygotowane niestety. Fabrycznie mamy tutaj dwie talie kart, które trzeba rozłożyć na poszczególne właśnie takie małe talie. Co dziwne, te dwie talie kart są pomieszane, więc mm, trzeba tutaj wyszukiwać te karty. Nie wiem, dlaczego są tak pomieszane. No ale dobra, nieważne. Zajrzyjmy sobie głębiej. Ok, wysypiemy te karty. Co to za talie? Każda talia w takim woreczku składa się z ośmiu kart. I już pokazuję przykładową. Jedną z tych ośmiu kart jest karta szpiega. Każda talia ma jednego szpiega. Wszystkie karty mają oczywiście takie same rewersy, no bo czemu by nie, tak? Jeden szpieg, a pozostałych siedem kart to karty jakiejś lokacji, jednej z trzydziestu różnych lokacji dostępnych w grze. Tu jest na przy-, na przykład warsztat samochodowy. Te karty lokacji są identyczne, oprócz małego tutaj szczegółu, jakim jest rola. Tak? Mamy w warsztacie możemy być recepcjonistą, pracownikiem myjni, kierowcą, technikiem elektrykiem, kierownikiem, serwisantem opon, czy też blacharzem. A tych, tak jak mówię, tych talii jest trzydzieści, każda jest inna. Tu jest uniwersytet, Tak, i oczywiście szpieg. Wszystkie te talie są pokazane, wszystkie miejscówki są pokazane w instrukcji, gdyby ktoś chciał, a to się przyda przed grą zobaczyć, co jest dostępne. No dobra, wiemy, co jest w pudełku, ale co z tymi taliami generalnie robić? Już mówię. Przed rozgrywką wybiera się jedną z talii, które znajdują się w pudełku. Co jest istotne, nie można podglądać, jaką, jaką miejscówkę mamy w tej talii, więc najlepiej po wysypaniu rozłożyć je wszystkie szpiegiem do góry, pomerdać, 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 no i wybrać jedną. Kiedy już wybierzemy jedną, delikatnie wyjmujemy karty z woreczka, tak żeby oczywiście nie zobaczyć, z czym przyjdzie nam się dzisiaj mierzyć. Szpiega odwracamy sobie tak, żeby był na górze talii. Nadal nie wiemy, gdzie jesteśmy. I teraz odliczamy tyle kart z wierzchu, ile mamy graczy. Mamy więc jednego szpiega i ileś kart miejscówek. Tasujemy i rozdajemy graczom. Każdy gracz sprawdza następnie, jaką dostał kartę. Powiedzmy, że to jest moja. No i ja wiem, wiem, że jestem w warsztacie samochodowym i mogę być blacharzem, mogę wcielić się w rolę blacharza. No i teraz reguły mówią, że należy włączyć stoper i gra na, gramy na czas. A w trakcie tego czasu musimy zadawać sobie pytania. Zadanie jest bardzo proste. Wszystkie osoby, które mają miejscówkę, muszą znaleźć osobę, która ma szpiega. Natomiast osoba, która ma kartę szpiega, musi się zorientować, w jakim miejscu gracze się znajdują. Proste? Cholernie. Do tego właśnie służy zadawanie pytań. Osoba, która tasowała, rozpoczyna, wybiera sobie kogoś i zadaje mu pytanie. Dowolne, na przykład ja tasowałem, wiem, gdzie jestem, no i pytam się kogoś, no słuchaj, często masz tu ubrudzone, brudne ubranie? No i pytam się na przykład jego, tak, tej osoby. Ta osoba, no oczywiście on też wie, że jest mm, w warsztacie samochodowym, więc spokojnie może mi odpowiedzieć, no jest kierownikiem, tak, kurczę, więc no może powiedzieć, ha, w zasadzie to nie mam, nie brudzę się, bo nie wymaga tego mój zawód, ale czasami jak coś trzeba, to oczywiście jestem w stanie się ubrudzić. No i teraz ja wiem, że on chyba wie. On prawdopodobnie wie, że ja też wiem, gdzie jesteśmy, więc nie jesteśmy szpiegami. No i teraz on zadaje pytanie komuś z reszty graczy, nie może do mnie odbić tego pytania, więc pyta się tu tego kolegi, Słuchaj, a ty mm, nie jest tam dla ciebie za głośno? On też wie, gdzie jest i jest technikiem elektrykiem. Mówi, no kurde, czasami bywa naprawdę głośno, bo, bo coś tam. I tak te pytania sobie krążą. Szpieg, który o, jest tutaj, musi wykoncypować z tych pytań i z odpowiedzi, gdzie się znajdują. Natomiast gracze, dalej patrząc na pytania i odpowiedzi innych osób, muszą znaleźć tego, kto jest szpiegiem. Na przykład jak za ten kolega zapyta tutaj gościa, czy lubisz tu spędzać czas z rodziną? A on powie, tak, oczywiście, bardzo lubię tu przychodzić w weekendy z dziećmi. No to chyba wiadomo, że nikt nie lubi przychodzić w weekendy z dziećmi do um, warsztatu samochodowego, tak? I tu już szpieg wpadł. Więc to jest, to jest cała jakby zabawa w tej grze. Pytamy, odpowiadamy i na bazie tego jedni szukają szpiega, a drudzy, a szpieg szuka rozwiązania tego, gdzie jesteśmy. No i oczywiście każdy z graczy ma prawo przerwać grę w dowolnym momencie i powiedzieć, tak, wiem, to on jest szpiegiem. I wtedy wszyscy głosują, jeżeli zgadną. Znaczy, jeżeli jest jednomyślność co do wyboru szpiega, to ta osoba musi pokazać swoją kartę. Jeżeli jest szpiegiem, przegrała rozdanie. Jeżeli jest zwykłym kolesiem, no to szpieg wygrał rozdanie. Tak samo szpieg może w dowolnym momencie przerwać grę, powiedzieć, haha, słuchajcie, jestem szpiegiem i wiem, gdzie jesteśmy. I mówi, gdzie jesteśmy. Jeżeli się pomylił, wygrali gracze, reszta. Jeżeli powiedział dobrze, <laughs> wygrał szpieg. No i tak to wygląda. Kilka minut na jedną miejscówkę. Jak czas upłynie, no to wszyscy szukają szpiega. Szpieg się poszkapił, nie może już tam zgadywać. Po jednej miejscówce możemy wybrać kolejną, i kolejną, i kolejną. I tak się bawić w zgadywanie, gdzie jesteśmy i kto jest szpiegiem. Słuchajcie, Mamy Szpiega to jedna z tych gier, które mm, przyznam, że jakoś wymykają mi się z e, definicji gry, a bardziej mi wchodzą w taką imprezową definicję aktywności towarzyskiej. No okej, mamy karty, okej, rozdajemy je, są jakieś role, ale mimo wszystko to jest zabawa w pytania i odpowiedzi. Tak? To, to nawet, to, to nawet kalambury, gdzie musimy coś narysować, coś pokazać, jest dla mnie troszeczkę bardziej growe, nadal imprezowe i nadal jest to aktywność towarzyska, <laughs> tak?
niż Mamy Szpiega. Co jednak nie znaczy, że Mamy Szpiega jest złe, bo Mamy Szpiega jest rewelacyjne. I można w to grać od um, trzech do ośmiu graczy. E, moje dzieci wymyśliły sposób, jak zagrać to na dwie osoby i podobno im wyszło. Ja tego nie widziałem, bo akurat nie było mnie w ten weekend w domu, więc nie wiem. Mówią, że zadziałało. Myśmy w to grali w trzy, cztery, pięć, ja grałem też w osiem. Rewelacja, naprawdę świetnie to się wszystko, wszystko skaluje. I naprawdę, pomimo tego, że to jest aktywność towarzyska, pomimo tego, że to wygląda na bardzo lekkie, tak? No słuchaj, czy ty to lubisz, czy to nie lubisz, i tak dalej, i tak dalej, <laughs> to w pewnym momencie okazuje się, że jest bardzo trudne, bo cholernie ciężko jest zadać pytanie w taki sposób, żeby z jednej strony nie, nie zdradzić za dużo szpiegowi, jeżeli nie jesteśmy szpiegiem, żeby on nagle nie powiedział, wiesz, o słuchaj, nie przeszkadzają ci słonie na wybiegu? Stary, no jesteśmy w zoo, tak? A z drugiej strony nie chcemy tego pytania za bardzo zagmatwać, żeby ludzie nie pomyśleli, że to my jesteśmy szpiegiem. Z trzeciej strony, jak jesteśmy szpiegiem, to nie chcemy palnąć jakichś takich durnych oczywistości, tak, z cyklu, że w ogóle nie wiem, gdzie jestem. Tak? No, słuchajcie, a jaka tam jest pogoda? A jesteśmy na okręcie podwodnym, tak? <laughs> Cholernie ciężko jest zadać pytanie, jeszcze trudniej czasami jest na nie odpowiedzieć. Tak, żeby nie zdradzić za dużo, nie zdradzić za mało, wiedzieć, kiedy się zatrzymać, wiedzieć, kiedy się nie zatrzymać. Naprawdę kombinowania przy tym jest co niemiara i kupa śmiechu. Również jest mnóstwo, mnóstwo śmiechu. Pamiętam, jak żona się mnie zapytała, byłem szpiegiem, czy często bywam w tym miejscu? Ja powiedziałem, no słuchaj, no pięć sześć razy w tygodniu. Spojrzała się na mnie dziwnie, a to był klub nocny. Także wyszło szydło z worka, nie? <laughs> A, tak samo jak ja zapytałem córkę, gdzie byliśmy na okręcie podwodnym, czy śpi przy otwartym oknie. Powiedziała, że nie, bo byłoby jej za zimno. Nie? Była szpiegiem oczywiście. Także cholernie <laughs> ciężko jest wiedzieć, ale to jest cała zabawa. Wiedzieć, jak zapytać, wiedzieć, jak odpowiedzieć. To jest, to jest naprawdę masakrytyczne i świetne. I wiecie co? Mam do tej gry tylko dwa zastrzeżenia. Pierwsze zastrzeżenie, może głupio zabrzmi, tak? Ale Rebel dodaje do Mamy Szpiega lokację dodatkową, taki bonusik, promo, katedrę. Problem jest w tym, że daje katedrę w woreczku takim.
Woreczki dołączone do gry są takie, więc nie zagramy już yy, tym, bo wiadomo, że jesteśmy w katedrze. Co ciekawe, ja sprawdziłem, mówię, kurde, no mam kilka takich podobnych woreczków, które, które kupiłem w Rebelu. Wychodzi na to, że Rebel nie ma tej chyba wielkości woreczka. Słabe troszkę. No, da się to jakoś obejść, tak? Jasne. Druga rzecz, ale mówię, to nie jest to, że ja jakoś marudzę, że jest promos. No, jest świetnie, tylko kurde, trzeba pomyśleć, jak go wykorzystać, tak? Żeby dobrze było. Druga rzecz to jest to. Słuchajcie, na pierwszą grę, jaką będziecie grać w Mamy Szpiega, zaczniecie od tego, że otworzycie to i będziecie siedzieli, próbując zapamiętać, jakie tam cholera są lokacje. No bo jak będę szpiegiem, to muszę zgadnąć, gdzie jesteśmy, tak? Ale no, jest pewien zamknięty przedział tych lokacji. Dobrze wiedzieć, co jest. Nie będzie szpieg co chwilę zerkał w trakcie gry na to, no bo wiadomo, tak? Wszyscy podnieśli, wiedzą, gdzie są, aż ten patrzy. Wiadomo, że jest szpiegiem. Także im więcej znamy, im dłużej gramy, im więcej wiemy, jakie są lokacje, tym jest jakoś wygodniej. Zanim nie poznamy tych lokacji, jest problem, ale to też da się obejść jakimiś takimi, wiecie, domowymi zasadami, na przykład zasadą, że każdy gracz musi przed pytaniem spojrzeć na, na tę wkładkę, tak? Dzięki temu szpieg będzie miał troszeczkę łatwiej, no bo na początku przynajmniej będzie mógł się zapoznać z lokacjami, a z drugiej strony nie będzie to takie oczywiste, że jak patrzę, to znaczy, że jestem szpiegiem. Każdy na przykład musi zajrzeć tutaj. Wiecie co, jeszcze jedna rzecz tylko. W zasadach jest informacja o punktacji. Jak dostawać punkty, za co dostawać punkty, kto wygrywa, kto przegrywa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Jest to jedna z tych gier, z tych aktywności towarzyskich, gdzie punkty są mało istotne. Po prostu gra się rundę za rundą. Przegrał szpieg, ok, wygrał szpieg, ok. Punkty są nieistotne. Nie wiem, jak trzeba być bardzo napalonym na zwycięstwo i, i w ogóle ten, żeby grać w Mamy Szpiega na punkty. No, sorry. Okej, ale to jest moje zdanie, tak? Mamy Szpiega na punkty, never. Mamy szpiega, żeby popytać, poodpowiadać, pośmiać się zawsze. Dobra, słuchajcie. Czas na nasze zwyczajowe pytania i odpowiedzi. Zacznę oczywiście od kwestii ceny. Czy żałowałbym pieniędzy wydanych na Mamy Szpiega? Znalazłem je w sklepie od pięćdziesięciu trzech złotych do siedemdziesięciu pięciu.
I muszę przyznać, że nie, nie żałowałbym kasy wydanej na Mamy Szpiega, bo jest rewelacyjna zabawa, rewelacyjnie spędzam czas z rodziną przy tym, przy tej grze. Tona fajnych kart, śliczne grafiki, naprawdę nie ma się do czego przyczepić i zarówno te siedemdziesiąt pięć złotych, jak i no pięćdziesiąt trzy to jest jak za darmo, tak, słuchajcie. Ale nawet te siedemdziesiąt pięć złotych to jest ok cena za naprawdę masę fajnej zabawy. A moja B G G-owa ocena, moja B G G-owa ocena to jest, no to jest siedem i pół, mocne, bardzo mocne siedem i pół, ponieważ ja bardzo chętnie w Mamy Szpiega zagram. A jako przerywnik jest idealne, nie nadaje się oczywiście na danie główne, nawet jeżeli zagramy kilka razy z rzędu, to no w pewnym momencie, okej, taka, taka aktywność się przejada. Oczywiście jak siedzi się z rodziną czy, czy z nieplanszówkowymi znajomymi, to można w Mamy Szpiega troszeczkę dłużej pograć, ale tak czy inaczej gdzieś w pewnym momencie chce się przejść do kolejnych, do kolejnych tytułów. Ale mówię, jeżeli mi rodzina mówi, czy jeżeli ktoś mi mówi, hej, pykniemy dwa szybkie w Mamy Szpiega albo trzy szybkie, jasne, chętnie, chętnie sobie usiądę i zagram. I to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie, że nadal mnie oglądacie. Subskrybujcie, gdzieś tu jest. Komentujcie, piszcie komentarze, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, co, co mam robić i tak dalej, i tak dalej. Lubię z Wami gadać. A tutaj, słuchajcie, jest taka nowa metoda wykrywania szpiegów. Trzeba kliknąć taki e, przycisk i wtedy on wykryje wszystkich szpiegów w Waszej najbliższej okolicy. Także klikajcie, szukajcie szpiegów. No i co? I głoście też dobre słowo o moim kanale. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się.